Dzień dobry Państwu, witam bardzo pięknie i staropolsko, bo oto staropolskie smakołyki przed nami, proszę Państwa. Staropolski chleb, szulctada, pieczony pasztet, gruszka i żurawiny. Z tego wszystkiego w ciągu kilku chwil zmontujemy wyrazistą i satysfakcjonującą kanapkę. Biorę świeży talerz, wykładam te kanapki i dostrzegam, że nie są zbyt efektowne. Ich efektowność więc podniosę dodatkową ilością żurawiny na wierzch, tak by zlała ze sobą gruszkę i pasztet. Dobrej żurawiny nigdy za wiele, wie o tym każdy, kto jej chociaż raz spróbował właśnie w zestawieniu z miękkim, pieczonym pasztetem, który oto jest gotowy. Zapraszam Państwa na ucztę i też zapraszam na jutro, bo jutro kolejne smakołyki.